No, możesz mówić, bo znowu mikrofon. A pokazać, gdzie jest Mazda?
No.
Tam.
Tam jest Mazda. A myśmy tu. Tam jest hotel. Jesteśmy na Słowacji. I idziemy do hotelu.
No, tam jest hotel. No, otwarte jest. Chyba. Widzisz? Drzwi.
No. Uwaga na prąd.
Hmm.
On działa, jak dotkniesz go i po chwili dopiero, wiesz, on działa. Nie tak od razu. Tak samo możesz, tak samo możesz dotknąć go.
Ja się boję.
No pewnie rozwalony jak wszystkie te hotele.
No, tam już coś <laughs> jakieś.
No.
To może ten. Drololololo najpierw. Ale jest sens.
Zaraz zobaczymy.
No to nie zaraz, bo albo teraz, albo wcale.
No z dachu może. Jesteśmy w miejscowości Kremna.
Zmarszczki. Tak? Czy na co? Ty, ej, no. Nie ma tragedii. Znaczy rozwalone wszystko wiadomo, ale...
To są od razu większe pokoje niż w tamtym hotelu. Są większe pokoje.
No bo to było lepsze chyba. Tamto to był taki bardziej... O, a tu jest taki... Taki inny.
Taka łazienka. Cztery łóżka. To nic ciekawego, wracamy się do recepcji.
A co to są? Tu paragony są?
No, rolki z kasy pewnie. Ej, a dać na relację, że coś robimy?
Możesz dać.
A bar nagrałeś? Ładnie. Ja, naczynia. Byłem pełno szkła w bucie nabijane.
Masz tutaj.
Nikt nie umył. Co? Podziękowanie? Kurwa mać. Przepraszam. Za co? Za smaczne posiłki?
Mhm. Uczestnicy Zielonej Szkoły z Zespołu Szkół imienia Świętej, e, Świętej Edyty Stein z Lubińca. Słowacja dwa tysiące pięć.
To wtedy tu byłeś?
Tak.
Co oni robią? Gdzie byliśmy?
E, wieczór.
Aha. No w sumie najstarszy.
Co to, kiełbasa?
Oj. Ta rura?
Kiełbasa?
Ale ta rura? Helikopter tu ląduje?
Aha. Dla drona.
Zobacz, czy jest woda. <laughs> Może lepiej nie.
Nie?
No co ty. A co tam stało na tym?
Dobra. Przełącz.
Hmm. Prądy. To chyba z tych... Nie. To są lasze.
To jest z tego. Na tym był y, silnik elektryczny, tam ma ten.
A no tak, też. Swoje, nie?
Mhm. A to chyba kanciapka jest tego. Kogoś, co tutaj pracował.
Może.
Na pewno to nie był pokój. Tu jest fajne coś. To chyba pani sprzątaczka jakaś była.
O, buciki.
Takiej.
Mm.
To co, teraz piętro.
Idziemy na pięterko.
Kiedyś.
Mamy aż dziesięć procent baterii. Druga się rozładowała w niewyjaśnionych okolicznościach. A jeszcze trochę do nagrania jest. To wszystkie tak samo wyglądają. Ktoś mówi, że wielkie są pokoje. To jest malutkie.
Wchodzimy?
Do burdelu? Trochę.
Kurwa.
Ktoś ci z buta zajebał?
Ja nie wiem. Halo. Nie, to drzwi.
<laughs> Serio myślałeś, że ktoś tam jest? Słońce zaszło. Ej, znowu jakieś ślady postrzałów. Z tej czy z tamtej strony?
Papierosami strzelali.
Z tej.
Ale czym to oni to strzelali?
No papierosami. Śrutem jakimś. Z wiatrówki albo kulkami. To przeszło na pewno, dziury są. Wiesz?
Wiatrówka.
No, nie, z broni palnej takie małe dziurki.
No co?
Jest tam ktoś? No mówiłem ci o tym.
A tam kamera jest.
No. To gdzie teraz idziemy?
Co?
Gdzie teraz idziemy?
Yy, na piętro drugie. Patrz, tam jest poddasze takie fajne.
No.
Si siekierą ktoś otwierał chyba.
Dzień dobry. Co się stało?
Siekierą ktoś otwierał te drzwi chyba.
Cikierą?
To nie będzie RODO?
Nie wiem. Nie, no nie masz imienia ani nazwiska.
Ale tego nie można pokazać.
Czemu? Cycki gołe?
Nie.
On kłamie na pewno.
Co? O. Ha. Pozdro.
Urbex, Urbex Beskidy. Dawid Urbex. dwa tysiące osiemnaście.
Gdzie jest Dawid? O, tu jest. A to jakiś słowacki.
Abandoned Horses?
Horses. Praga. Big Johnny.
Polska Ofe. Russia. Dromomaniak. Urbex. Brzozi Bika.
Urbex Time? To znasz.
Urbex Time.
Raz, dwa, trzy. Nagrywa się? Dobra. Działa.
Tak?
No. Zmieniliśmy aparat. Bo tamten padł.
Tak. I uwolniliśmy ptaszka.
A tu mam ten. <laughs> Ale to zabrzmiało. Yy. Pochwal się, co znalazłeś.
Malutkiego ptaszka. Musimy go wypuścić.
A co to jest za ptak?
On się tu... Patrz, ma tu pełno miejsca, ale tam chyba nie wyleci, wiesz?
Przez okno? Ale co to jest za ptak?
Nie wiem jeszcze.
Fajny. Mogę go pogłaskać?
Dobra, puść.
Czekaj, chcę go pogłaskać. Ale super.
Dobra, puszczamy. Dobra.
Jesteś bohaterem.
Wiem. Nice.
No, no ale po, przecież tam nie wyjdziemy, po co?
Właśnie, to albo się zawaliło, albo ktoś to rozwalił. Bo tam było takie...
No, takie pięterko jakby.
Ciekawe, czy tam nie ma wyjścia na dach z tego.
No, zoomu nie ma w tym obiektywie. Tu się gdzieś idzie, patrz. Tam jest jakiś stryszek. Idziemy?
Jest wyjście na dach.
Co?
Wyjście na dach jest.
To iść tam?
Chodź.
No to weź mi aparat ode mnie, jak ja tam wylejdę. Tu nic nie ma. Ty, ale po co taki strop? Jesteśmy na dachu. Ty, i tak by tu. Ten, ten i tak dronem odfrunął.
Dobra, chodź.
No idę. Siema.
Siema.
Gdzie idziesz?
Do piwnicy.
Po ziemniaki?
Nie.
Mhm. Lecisz w kulki?
A tu cebulą śmierdzi.
Cebuloże.
Co, idziemy dalej?
No. A to był ten, jednak sznurki do kulki, jak się obracało, to ten, to one tak dziobały, tak?
No.
Znajduję twarz.
To może są podpisane, to by się odesłało potem komuś.
Hm. Można zobaczyć. No kurde, kto zostawiał w hotelu album swój. Może ktoś tu mieszka.
dziewięćdziesiąty drugi rok. Dobra, zostawimy.
To dawno.
Zostawimy jak ten.
Wtedy co Mazdy zrobili.
No, patrz. dziewięćdziesiąty pierwszy jest.
Mhm.
Jakieś kartoteki czy co? Nie wiem, co to jest.
Hmm. Jakaś dokumentacja, cuda. No bo hotel to gdzieś wtedy zbudowali. Nie wiem, nie pamiętam, ale działał do dwa tysiące siódmego. Tam był kalendarz ostatni z tego roku. No.
O, dziewięćdziesiąty rok.
No. Tutaj? To wyjdziemy sobie tędy i przejdziemy ulicą normalnie już.
No.
Nie przez te pola.
No tak.
Jakiś pojazd mechaniczny. A to ratrak. A to jest ten bar? To co jest ten balkon tu?
No.
Patrz, to jakiś garaż, nie byliśmy. Ten ratrak już jest ładnie rozwalony. Widziałem na filmie sprzed paru lat, to jeszcze było w miarę. Chcesz zdjęcie w ratraku? Posiedź na pakę, patrz, bak jest. Spuść se paliwo. To miał do równania takie te... Oj, sztruk zrobi ząbkami. I tak jak kombajnem się nie kombajni, tak ratrakiem się ratrakuje jednak. Więc mi nikt nie zarzuci. Chociaż pewnie jest jakieś bardziej profesjonalne określenie do tego.
Dobra. Porób zdjęcie i spadamy tutaj.
To ten, yy, pożegnaj się siedząc w ratraku. No, bo tu nie wolno wchodzić w ogóle, a teraz jak jest ciemno i świecimy, to rzucamy się trochę w oczy.
To rykowisko żegna się z...
Opuszczonego ratraka.
Tak. Koło hotelu Kremna w miejscowości.
Kremna. Kremna.
Tak.
Elo.
No, możesz się pożegnać.
To rykowisko żegna się.
Głośniej, bo nie wiem, czy cię będzie słychać.
To rykowisko żegna się z opuszczonego latraka.
Co?
Jak?
Tratrak.
Jak?
Tratrak.
Tratrak?
Mhm. Kur...